Ochotnicza Straż Pożarna w Sędziszowie Małopolskim świętuje jubileusz stu pięćdziesięciu lat istnienia. Główne uroczystości upamiętniające wydarzenie z tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku odbyły się piętnastego czerwca, przyciągając mieszkańców oraz zaproszonych gości. Obchody rozpoczęły się od poświęcenia figury świętego Floriana na budynku remizy przy ulicy Polnej. Figurę ufundowali burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć oraz starszy brygadier w stanie spoczynku Paweł Stokłosa. Następnie uczestnicy przemaszerowali do kościoła farnego, gdzie odbyła się msza święta w intencji członków jednostki oraz ich rodzin. W homilii ksiądz Paweł Samborski, kapelan wojewódzki strażaków, zwrócił uwagę na słowa przysięgi strażackiej, zaznaczając, że jubileusz stu pięćdziesięciu lat to czas podsumowania i wysunięcia perspektyw na przyszłość.
Tak zostało powiedziane we wstępie do Eucharystii, dzisiaj to nie jest tylko gaszenie pożaru, bo to jest znikomy procent w działalności zarówno państwowej, jak i Ochotniczej Straży. Ale żeby te perspektywy były realizowane i się spełniały, to trzeba wyrazić też wdzięczność organizatorom dzisiejszej uroczystości, że zadbali o ten element nadprzyrodzony, a więc o poświęcenie figury świętego Floriana na budynku remizy i Eucharystię. Po drugie, bracia i siostry, dzisiaj już nie jest to takie oczywiste. Dla wielu ludzi dzisiaj Eucharystia stała się dodatkiem. I dzisiaj w tej Eucharystii trzeba Pana Boga prosić o to, żeby udzielał nam błogosławieństwa. Po pierwsze po to, żebyś mógł to swoje strażackie powołanie wypełnić, tą rotę przysięgi, zarówno w państwowej, jak i w Ochotniczej Straży. Bo to Pan Bóg obdarzył Cię takimi darami, że jesteś w stanie nie tylko tutaj dzisiaj wystać w tym galowym mundurze, ale przede wszystkim jesteś w stanie przy plus trzydziestu czy minus trzydziestu iść i ratować ludzkie życie i mienie. Nie każdy to potrafi. Szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie wielu kalkuluje, czy im się to opłaca, czy się nie opłaca. A jeśli iść, to co ja z tego będę miał?
To nie tylko te medale, te, jak to mówią niektórzy, broszki, ale przede wszystkim co ja z tego będę miał w tym wymiarze materialnym. Co będą o mnie ludzie mówić. A w rocie przysięgi nie ma czegoś takiego. A to słowo przysięga dzisiaj wybrzmiało w Ewangelii. Drogi bracie i siostro, ci, którzy tą przysięgę składają, powinni sobie zdawać z tego sprawę, że tam nie może być elementu, czy ja z tego będę miał tych korzyści w wymiarze materialnym. Bo było, trzeba było te słowa Bogu na chwałę ze sztandarów i z remiz wyrzucić. A więc Pan Bóg, Pana Boga błogosławieństwo jest potrzebne po to, żebyście mogli szczęśliwie wracać do swoich rodzin, do swoich domów. I tutaj chcę wyrazić wdzięczność waszym bliskim, którzy czy to w modlitwie, czy to w takiej ludzkiej trosce martwią się o was. Bo wielu z akcji nie powróciło.
Po Eucharystii przemaszerowano na plac targowy, gdzie odbył się uroczysty apel, rozpoczynając od wciągnięcia flagi państwowej na maszt. Prezes O S P Sędziszów Małopolski druh Grzegorz Wrona przedstawił historię jednostki, która została odznaczona odznaką honorową Strażacka Gwiazda Podkarpacia. Aktu odznaczenia dokonali druh Władysław Tabasz, przewodniczący Sądu Honorowego Związku O S P R P, brygadier Grzegorz Oleniacz, zastępca podkarpackiego komendanta wojewódzkiego P S P oraz senator Rzeczpospolitej Polskiej Zdzisław Pupa.
W skład pocztu sztandarowego wchodzą druh Hubert Szczepkowicz, druh Witold Lasek i druh Mateusz Basara.
W uznaniu zasług co najmniej sześciu pokoleń strażaków w Sędziszowie Małopolskim w imieniu władz związku dekoruje druha Straż Pożarną gwiazdą Podkarpacia, która nawiązuje tradycją do podkarpackiej gwiazdy strażackiej z okresu władz związku w Galicji z siedzibą w Centrum Związku we Lwowie. Kawał historii waszej jednostki, kawał historii naszej wspólnej służby. Niech ta gwiazda zaświadcza o waszej pracy i tradycji.
Podczas uroczystości wręczono druhom medale za zasługi dla pożarnictwa oraz za długoletnią służbę. W trakcie apelu głos zabierali zaproszeni goście. Senator R P Zdzisław Pupa podkreślił potrzebę zakupu ciężkiego samochodu gaśniczego dla jednostki O S P Sędziszów Małopolski.
Myślę, że niezmiernie ważną będzie misją, panie starosto, panie burmistrzu, szanowni radni, radni miejscy, gminni, powiatowi, będzie misją to, aby postarać się o ciężki samochód gaśniczy. Myślę, że taki samochód był, jest niezmiernie potrzebny, aby ten potencjał, który jest, który drzemie, który tkwi w ochotnikach w Sędziszowie Małopolskim, mógł być jak najlepiej reprezentowany i, i, i można powiedzieć, i służyć, służyć miał społeczności właśnie gminy Sędziszów i nie tylko.
Brygadier Grzegorz Oleniacz zwrócił uwagę, że współczesnym problemem nie są środki finansowe, ale brak ludzi do służby.
Ten czynnik ludzki widać i w jednostkach O S P, i w szkole, i w kościele tych ministrantów przede wszystkim jest też coraz mniej. Ale myślę, że z tymi problemami również każda z jednostek, nie tylko wasza, będzie potrafiła sobie poradzić i pójdziemy, pójdziemy do przodu. Z tego miejsca w imieniu własnym, ale przede wszystkim w imieniu podkarpackiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, także w imieniu komendanta powiatowego, waszego komendanta powiatowego z Ropczyc, gratuluję wam tego pięknego jubileuszu. Życzymy wam przede wszystkim dużo dobrego zdrowia. To wartość najważniejsza, bo bez zdrowia ani rusz. Brak siły nie motywuje nas do dalszej pracy, aby iść do przodu. Życzę wam, aby w następnych dziesięcioleciach jednostka się rozwijała i myślę, że tym kolejnym, największym wyrazem będzie możliwość zorganizowania kolejnych jubileuszy przez kolejne pokolenia. I to będzie świadczyć o tym, że ta organizacja przetrwała i nadal funkcjonuje i kolejne pokolenia tym gestem podziękują wam za to, że tak mocno i ciężko pracujecie.
Starosta ropczycko-sędziszowski Piotr Kapusta wspólnie ze swoim zastępcą Jackiem Rogiem złożyli życzenia jubilatom, przekazując okolicznościowy grawerton. Starosta podzielił się także osobistą refleksją.
Jestem bardzo dumny z tego, że Przyszło mi dożyć takiego pięknego jubileuszu stupięćdziesięciolecia. Jako mieszkaniec tego miasta od dziecka pamiętam, jak chętnie patrzyło się na wóz strażacki. Jeszcze takiego starego stara, już nie pamiętam, jaki to był typ, ale pamiętam i pamiętam też jeszcze i, i kapucynów, którzy też uczestniczyli w pomocy, jeżeli chodzi o Ochotniczą Straż Pożarną. Jestem dumny też z tego, że u mego boku jest kolega strażak, wieloletni komendant Powiatowej Straży Pożarnej, który najlepiej zna waszą profesję i nie ukrywam, że wielokrotnie bardzo mądrze mi podpowiada w sprawach związanych ze służbą i z działalnością. To pozwala kroczyć pewnie, bo mając przy boku strażaka, jak patrząc na tą waszą siłę tutaj sto pięćdziesiąt lat, życzę kolejnych długich, długich lat funkcjonowania.
Burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć ze swoim zastępcą Markiem Pająkiem wyrazili zaszczyt z możliwości uczestnictwa w jubileuszowej uroczystości.
Dzisiaj Sędziszów Małopolski się raduje. Myślę, że mniej, mniej radosny był sto pięćdziesiąt lat temu, kiedy grupa naszych mieszkańców zebrała się, myślę, że po wielu spotkaniach, wielu naradach, wielu dyskusjach udało się osiągnąć ten cel, do którego zmierzali, a mianowicie powołanie Ochotniczej Straży Pożarnej w naszym mieście. sto pięćdziesiąt lat temu to też była bardzo radosna informacja dla wszystkich jej mieszkańców i tak jest do dnia dzisiejszego, ponieważ z tym dniem, z tym momentem wtedy oni, a teraz my czujemy się z wami, przy was bezpiecznie.
Władze gminy przekazały na ręce prezesa jednostki O S P Sędziszów Małopolski druha Grzegorza Wrony list gratulacyjny oraz parawan ratowniczy i zestaw rękawic ratowniczych. Obchody zakończyło wbicie pamiątkowych gwoździ oraz wpisanie się do księgi pamiątkowej. Uroczystość uświetniła orkiestra Dęta z Ropczyc.